Szczęść Boże, kochani, shalom alechem. Jak tam wam mija dzień? Jesteśmy w drodze? Idziemy? Patrzcie, ja plecak mam. A ty? <laughs> Wczoraj mnie siostrzyczka Monika zagięła, czy mam plecak. Plecak pełen wiary w piosence roratniej. Masz plecak? <laughs> Ja mam. Wzięłam też oczywiście ze sobą lampion, czyli światło, żebyśmy widzieli, dokąd zmierzamy, gdzie idziemy. Mam ze sobą owieczkę, bo zbieram po drodze owieczki i przytulam. Chcesz zostać odnalezioną owieczką? <laughs> To Ciebie zapraszam. Mam też ze sobą pszczółkę. Dobrze, jak ona lata nad nami, bo to jest Duch Święty. Więc przygarniamy pszczółki i cieszymy się, że latają. Niech nas prowadzi światło Ducha Świętego, prawda? No i słuchajcie, wiecie, kogo dzisiaj spotkałam na drodze? A, spotkałam arcybiskupa Grzegorza Rysia. I czego mnie nauczył? Posłuchajcie, są trzy wymiary wiary. I tu <laughs> Ania się bardzo zainteresowała, bo Ania kocha języki, więc będzie łacina. Kocham łaciński, ale dopiero go poznaję pomalutku, po kropelce. Ten młody, śliczny nasz, kochany, piękny, czystym sercem Pan Jezus mnie tego uczy. Więc posłuchajcie, są trzy rodzaje wymiary, trzy wymiary wiary. Credum Deum esse, co znaczy wierzę, że Bóg istnieje. Credum Deum esse, wierzę, że Bóg istnieje. Ale posłuchajcie, w to wierzą wszystkie szatany, wszystkie złe duchy też w to wierzą. Drugi wymiar wiary. Credo Deo, wierzę Bogu. To jest wiara, która jest ufnością. Wiara, która jest ufnością, czyli jak nas uczy kochana siostra Faustynka, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Wiara. To ma- mieliśmy. Credo Deo, wierzę Bogu. I trzeci wymiar. Jaki jest trzeci wymiar? Trzeci wymiar to jest Credo in Deum. To jest najważniejsze. Credo in Deum. Wierzę w stronę Boga, w kierunku Boga.
To jest dopiero, to jest wiara dynamiczna, jest procesem. Ty idziesz w kierunku jedynego, którego poznałeś. To się nazywa inaczej uczniostwo. I każdy z nas kiedyś był lub jest uczniem. Raz się uczył lepiej, raz gorzej, raz się chciało uczyć, raz nie. Czasem się szło na wagary i czasem się szło w całkiem przeciwnym kierunku. Ale to nie znaczy, że nie możesz się obrócić i wkroczyć na dobrą drogę i iść we właściwym kierunku. Więc ruszaj ze mną i nami. Tutaj już jest duża grupa się zebrała. Z Nazaretu do Betlejem, a w perspektywie do niebieskiego Jeruzalem, więc Duchu Święty wiej i <laughs> Szczęść Boże! Plecak pełen wiary? Spakowany? Nie? To pakuj!